Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni Państwo, niektórzy prowadzą dyskusję, czy kampanii trzeba szokować i mówić rzeczy konkretne, wyraziste, pokazywać więcej Korwina, Brauna, czy może wręcz przeciwnie, trzeba mówić elokwentnie i tylko i wyłącznie pięknie. I jedni i drudzy się mylą. To jest fałszywa alternatywa i sprowadzanie fałszywe sprawy do ekstremum. To jest tak jak mówić i zastanawiać się i kłócić, czy żeby wykuć rowek w ścianie należy kuć młotem, czy nie kuć, tak? Żeby osiągnąć jakiś cel. Jedni mówią, trzeba kuć, napierniczać, naparzać. Przepraszam. Jedni mówią, naparzać tym młotem. Drudzy mówią, wręcz przeciwnie, nie można. To jest fałszywa alternatywa. To nie jest pytanie, czy poruszać emocje, czy nie. Tylko jaką metodą, jakie reguły, żeby jakiś umiar w tym mieć, żeby ja, ja, według jakichś zas- zasad, tak? Można dłutem i młoteczkiem ładnie bić, a można naparzać tak, że zaraz zburzymy tą ścianę i trzeba będzie ją od nowa budować i, i będzie to przeciwskuteczne. Metoda po prostu wyjdzie, wyjdzie z ram. I to jest przedmiot dyskusji i to jest powód, dlaczego rzeczywiście, pomimo tego, iż efekt Korwina zadziałał, to znaczy jego kontrowersyjność pozwoliła się przebić przez media, które tylko wtedy pokazywały taką konfederację, kiedy, kiedy szokowała, to ta metoda się już nasyciła. Tą metodę trzeba stosować metodycznie. Natomiast niestety pan Janusz Korwin-Mikke, po pierwsze on jest osobą, którą, która od początku blokuje większość elektoratu, która mówi, a Korwin, to nie, to już... I wiecie, jak to działa? To nie o to chodzi, że Korwin mówi jakieś rzeczy literalnie kontrowersyjne. Nie, po prostu jak to mówi Korwin, to już można wszystko z tym zrobić. To już można, powie coś, ale, a, ale Korwin niestety, pan Janusz Korwin-Mikke, pomimo swoich zasług, pomimo tego, że utorował tą drogę, i to należy mu przyznać, yy, wali tym młotem na oślep. I ta ściana się burzy, przedziurawia na wylot, a to tylko rowek trzeba było wykuć. Zrobić kanał, a nie z całą ścianę rozwalić. Chodzi o to, żeby nie chlapać takimi kontrowersyjnymi tematami wtedy, kiedy wiadomo, że ludzie to podłapią, już znając sam pan Janusz Korwin-Mikke jest komunikatem. On sam jest komunikatem. Komunikatem niestety negatywnym dla większości ludzi. Tylko dla garstki ludzi jest pozytywnym. I owszem, To jest w dużej mierze niesprawiedliwe i wszystko byłoby okej, gdyby pan Janusz Korwin-Mikke sam nad tym panował. Tak jak zapanował nad tym Grzegorz Braun w dużej mierze. Bo też był takim do większości elektoratu negatywnym komunikatem sam w sobie jako osoba, niesprawiedliwie również. Niektórzy mówią tam Grzegorz Braun, psychiatryczne skłonności i tak dalej, że tutaj on sam się liczy. Nie, pan Grzegorz Braun jest bardzo... To jest niestety kamery często wszystko pokazują na odwrót. Często w kamerach ludzie, którzy są tacy fajni i mili, na żywo mają pusty wzrok, nie ma z nimi kontaktu. Oni tylko do kamery ładnie, pięknie i tacy dobrzy są. Natomiast pan Grzegorz Braun, mimo iż kiedy zaczyna się wypowiadać w kamerach, wygląda agresywnie i niekorzystnie, to na żywo to jest taki do rany przyłóż taki człowiek, w porządku. Tak? Potrafi bardzo dobrze słuchać drugiego człowieka i słuchać ludzi, tłumu ludzi. Tak? To jest, to jest bardzo dobry, bardzo dobrze się kontaktuje z nim. Nie jest jakimś furiatem, frustratem, jak to niektórzy pokazują. Pełnym pychy, o skłonności, skupionym tylko na sobie. W ogóle to jest odwrotne do, do jego osoby. I mówię to jako ktoś, kto też ma pewne kwestie sporne z Grzegorzem Braunem. Tak? Nie we wszystkim się zgadzamy, no ale no, yy, na tym to polega. Ludzie się, nie, nie ma dwóch ludzi, co się we wszystkim zgadzają. Tak? Tylko pytanie, jak ludzie... Wracamy jednak do tematu tych kontrowersji. Dlaczego mówię tutaj o soborze? Co to ma do rzeczy? Yy, bo oprócz tego pojawia się dyskusja na temat Sławomira Mentzena, że on zawalił kampanię, yy, że mógł nie pokazywać tych TikToków. No ale zaraz, ale co jest obiektywnie złego w tych TikTokach? On jest w takiej sytuacji, że co by nie zrobił, to by, to by było źle, bo ma wrogów i z tej, i z tej strony. Jakby nie pokazywał TikToków, to by mówili, że drętwa kampania, że trzeba było pobudzić emocje. Tak by mówili. Tak jak teraz mówią. Jedni mówią, skandal, ja się obrażam na Konfederację, bo nie wyrzucili Korwina. Trzeba wyrzucić już dawno. Drudzy mówią skandal, bo oni pokazywali Korwina. Tak jak teraz ma miejsce taka fałszywa e, dyskusja dotycząca monarchii, gdzie ktoś tam wyciągnął, jakaś pani z lewicy, dziennikarka chyba, że Korwin mówi o monarchizmie. No ja nie rozumiem. I to jest, jak może ta partia, jak pan Krzysztof Bosak może się domagać, żeby, żeby jakby y, pozwalać Konfederacji w demokratycznej procedurze uczestniczyć, nazywać ją partią demokratyczną. Konfederacja nie można jej nazywać partią demokratyczną, bo Korwin powiedział. No i pan Krzysztof Bosak, ja trochę rozumiem emocje, ale to jest błąd według mnie, że tutaj zaczął od tego, od odcinania się od Korwina. Ja wiem, że odcinanie się od Korwina ma sens, bo Korwin sam w sobie jest emocją i można mu wszystko wepchnąć. Natomiast przecież sam ten pan Bosak, mimo że jest narodowym demokratą od początku, więc nie jest tak, jak to znowu przeciwna strona fałszywej alternatywy mówi, że on teraz jest fałszywy, bo mówi o, Ten już zaprzecza ideałom. Od początku jest narodowym demokratą. Krzysztof Bosak zawsze był. Jednocześnie uważał się za przychylnego monarchizmowi w pewnym sensie, tak? Wypowiadał się pozytywnie o monarchizmie, ale on uważał, że to można jakoś godzić, ale że jest jakby przeważa u niego ten sentyment endecji do narodowej demokracji. I on od początku to mówi. Teraz nie idealizujmy go wstecznie, bo to jest taki błąd idealizacji wstecznej, żeby teraz dowalić, że on złamał ideały. To jest fałsz. Druga sprawa, ktoś wyciąga część środowiska, podchwytuje to, która pokazuje, że próbuje pokazać konflikt wielki między Korwinem a Mentzenem, że Mentzen zawalił kampanię razem z Wiplerem, bo on tutaj robił TikToki, no ale przecież Mentzen też mu wyrzucano, że szokuje, że jest zbyt właśnie taki, tutaj te emo- emocje pobudza. Ale inni mu zarzucają, że poszedł bardziej w centrum i bardziej w łagodzenie. No to się zdecydujcie. Czy co wyrzucacie Sławomirowi Mentzenowi? No i pokazują w której, wypowiedź, w której Sławomir Mentzen mówi, że on też jest monarchistą, że tfu, demokracja. Ech. Tak. Że Mentzen wypowiadał się tfu, demokracja, Korwin się tak, może Mentzen nie mówił tfu, ale mówił, że gdzie tam, to jest obraza, on jest monarchistą. No ja też jestem monarchistą od zawsze, od dziecka, nawet jak nie wiedziałem, kto taki jest, miałem o tym odcinek specjalny. Y I tutaj dziennikarz wyciąga, że o, to jest nie, że oni chcą brać udział, chcą się nazywać partią demokratyczną. No ale tutaj, szanowni państwo, to jest fałszywe wmawianie sprzeczności. Bo choćbym, choć ktoś jest monarchistą i chce mieć monarchię, to nie sprawia, że on jakby jest zwolniony z płacenia podatków. Od niego demokracja tak zwana siłą ściąga podatki, no więc on ma prawo uczestniczyć w życiu demokratycznym, bo ta demokracja, nawet jeśli on jej nie chce, to ona mu się wpycha na siłę. A więc jeśli ta demokracja zabiera mu pieniądze, to on ma prawo uczestniczyć w niej, bo w tym, co mu zabrała. To jest dokładnie to samo, co z pięćset plus. Nawet jeśli ktoś jest przeciwnikiem pięćset plus, to są tacy manipulanci, którzy mówią, że to jest hipokryzja, że on sprzeciwia się pięćset plus, a go bierze. To jest, tak mówią. Jaka hipokryzja? Przecież to pięćset plus jest brane również z jego podatków, które on płaci. Wobec tego ma prawo je brać, tak jak wszyscy. Bo jeśli nie on, to ktoś inny go za-, mu zabierze i to, co mógłby odzyskać z zabranych podatków, nie odzyska. On jest siłą, musi partycypować w życiu demokratycznym. To nie jest demokracja swoją drogą, to jest mediokracja. Jak, jakaś atrapa. Tutaj Grzegorz Braun słusznie to określa, że demokracja, demokracja, ale ktoś tu musi rządzić, więc rządzą mafie służby loże. Ktoś się mówi, że to spiski. Jakie spiski? To jest tylko nazwa służby loże. Natomiast rzeczywiście istnieją różne kartele medialne, korporacje i tak dalej. Ludzie, którzy rywalizują o to, żeby mieć tą władzę. I to nie jest tak, że jest jeden diabeł zastępczy, tylko to jest wiele różnych ośrodków, które rywalizują o tą władzę.
Niektórzy podobnie mówią, zarzucając Grzegorzowi Braunowi sprzeczność, tak jak i tutaj sprzeczność w tej mowie o demokracji i, i, i monarchii. I to, co przed chwilą powiedziałem, to powinien pierwej powiedzieć według mnie Krzysztof Bosak. Chociaż ja go szczerze mówiąc rozumiem, mimo iż uważam, że na przykład tłumaczenie Witolda Tumanowicza, że, przez, że Korwin zawalił kampanię i brnięcie w tą retorykę i potwierdzanie jej również przez Bosaka jest niesprawiedliwe. Bo nie Korwin, to jest, nie da się tego udowodnić, że Korwin zawalił. Korwin po prostu jest trwałym czynnikiem, natomiast tą kampanię zawaliły może nawet słuszne i dobre wypowiedzi, z których nie wolno było rezygnować. To one obniżyły poparcie. Na przykład na temat y, y, wypowiedzi Wawera czy Bryłki na temat aborcji. Takie wypowiedzi mogły, co zresztą Bosak słusznie przypomina, ale to są rzeczy, w których nawet jeśli by nam obniżono poparcie, to musimy mówić. I tutaj właśnie Wipler popełnił błąd. To jest jego... Bosak mówił, że on się z tego wycofał, że on powiedział, że już nie będzie tak mówił. Że to chodziło bardziej o to, że tak wyborcy działają, ale niestety nie. Wipler powiedział, że on byłby za tym, żeby wrócić i żeby zliberalizować prawo aborcyjne. No to jest nie do zaakceptowania dla katolika. Tak samo niektórzy tutaj obrońcy Korwina zapomnieli, że również Korwin był za, yy, za jakby yy, dopuszczeniem aborcji w przypadkach wad letalnych, kiedy to, to już omawiałem w poprzednim odcinku. Co to ma wspólnego z Soborem? Otóż tak jak w przypadku kampanii Konfederacji mówią, Konfederacji mówią wina Mentzena, że tutaj TikToki, że to wiadomo było, że to będzie tak, że mógł inaczej sformułować ten przekaz. Nie, proszę Państwa. Byłoby tak źle, tak niedobrze. Druga sprawa, że Wipler może po prostu blefować, co też, czego też nie pochwalam. No tak, tak, niestety tak. Tu jest niesprawiedliwość, zgadza się. Tylko że Bosak tłumaczył, że Wipler się wycofał z tych wypowiedzi i powiedział, że już nie będzie tak mówił. Natomiast Korwin wbrnął w nie i to jeszcze w tak śliski temat jak pedofilia, który wiadomo było jeszcze w momencie Pandora Gate. Gdzie to jest Korwin. Cokolwiek by on by, by wypowiedział w temacie pedofilii, cokolwiek by powiedział, choćby prawdę powiedział, to by powiedzieli, że skandal, bo on popiera pedofilię. Bo to Korwin powiedział. On już sam w sobie jest komunikatem negatywnym i niestety tak to działa. I tutaj słusznie, że, że Konfederacja chce go odsunąć, bo to już jest przeciwskuteczne. Ta metoda efekt Korwina już się nasyciła. I teraz nawet to, co robi Mentzen, te TikToki mogą, paradoksalnie mogą Właśnie odwrócić uwagę od tych absurdów Korwina, które byłyby wyciągane. A tak skupiają się na Mentzenie. No i nie jest to aż tak, tak wielki kaliber błędu, no bo to jakieś śmieszkowanie na TikToku, żeby odstraszyło wyborców. Dlatego paradoksalnie w ten sposób Mentzen mógł uratować Konfederację przed tym już przesytem negatywnego szokowania ze strony Korwina tak śliskimi tematami jak pedofilia. Także te TikToki Mentzena mogły od tego odwrócić uwagę. Dalej. Mówią, że on zawalił, po co było to śmieszkowania? Jakby ich nie było, tak jak mówiłem, to by co innego znaleźli. Albo by ludzie mówili, że a, martwa kampania, drętwa kampania, że trzeba było tak zrobić jak Kwaśniewski, najlepsza kampania w środkowej Europie, wspaniała tutaj tańcowanie, tutaj widać, że taki trochę po alkoholu, fajny, taki fajny, jak to Polacy lubią. No przecież taka była gadka przed tą kampanią, yy, przed tą kwa- kampanią Kwaśniewskiego. Czy Bosak ekwilibrystyka? Tyle tylko, że Bosak mógł nie słyszeć tych wypowiedzi Wiplera. Mógł nie słyszeć. To nie jest tak, że oni śledzą wszystkie wypowiedzi. To oni naprawdę mają dość sporo roboty. Tak, ale tak jak opisałem w osobnym filmie efekt Korwina. Ktoś mu, tak jak tutaj, ym, nie wiem, czy mogę mówić imieniem i nazwiskiem, jak ktoś się wypowiada w, pod szyldem kanału Nowe Średniowiecze. Czy się na to zgadza? Ale wracając, bo zgubiłem wątek, pozwolę sobie nie odpowiadać na te pytania, dobrze, bo wtedy się trochę gubię. Przepraszam najmocniej. I gubię wątek. Natomiast wracając, Kwaśniewski działał na terenie, na terenie swoim, my działamy na terenie wroga. Tak? Tylko jak powiedziałem, gdybyśmy ograniczyli przekaz tylko do elokwentnych wypowiedzi Bosaka, to brakowałoby kanału, żeby się z nimi przebić. Do jakby do świadomości. Bo to nie jest tak, proszę zobaczyć, różne elokwentne wypowiedzi Bosaka były wcześniej, kiedy nie był w Konfederacji jeszcze, a ile miał poparcia Ruch Narodowy? Czy też ruch Marka Jurka, no pięknie się elokwentnie wypowiada, ładnie to brzmi. Tak, tak, katolicy kiwają głową, a jakie później ma poparcie? Po prostu się nie przebija. To, co opisałem w filmie Efekt Korwina, pokazuje, że jeżeli mamy wrogie media, to owszem, yy, nie możemy się wystawiać na ośmieszenie, ale z drugiej strony, jeśli się nie wystawimy na ośmieszenie, to nas w ogóle nie pokażą. Albo znikniemy w ich emocjonalnej nawalance Tusk Niemiec, Kaczyński ruski agent, czy tam jakiś, ten ruski agent, ten wszyscy ruscy agenci. No i zginiemy, no.
Dlatego tak jak wracam do początku filmu, tu nie chodzi o to, by albo szokować, albo nie szokować. By tylko elokwentnie, albo tylko chodzi o to, by tak jak z młotkiem, czy tak jak z dłutem. To nie mogę tak, że wezmę młot udarowy i walę po ścianie byle jak. A ludzie się kłócą, albo walić młotem, albo nie walić. Nie, to trzeba walić umiejętnie. I wtedy możemy nawet arcydzieło wyrzeźbić. Możemy dobrze ten kanalik fajnie zrobić pod rury i poprowadzić. A jak ja kiedyś, bo ja to mam takie czasem zapaści, to yy, <laughs> wziąłem młot, miałem wykuć taki, taki kanał do góry, a kuję, kuję, tak le, nie wiem co się dzieje, kuję, kuję tym młotem, patrzę, ja co ja to skułem, pół ściany nie ma, ja nie mogę. E, e, <coughs> jak później brat przyszedł, to zobaczył, to się za głowę złapał. E, no zawaliłem, no bo źle kułem, po prostu nie miałem jakby siły, tak, kontroli nad tym młotem. I tak niektórzy teraz albo kuć, albo nie kuć. Nie. To chodzi o to, by to robić metodycznie, by w odpowiednim momencie odpuścić, by wyczuć fale społeczne. Niektórzy, tak jak pan Tomasz Sommer, który dyskutuje z Krzysztofem Bosakiem, powołuje się na wykresy. Są jakieś tam wykresy, kiedy wzrosło poparcie, po jakich wypowiedziach. Tyle tylko, że te wykresy są wybiórcze, bo tam można by było wstawić setki innych momentów, które zupełnie zmieniły obraz sytuacji, że pokazano tylko wypowiedź, wejście Wiplera. Ale jak może mieć wejście Wiplera wpływ na wzrost o dwa i pół procent, jak w ogóle dwa i pół procent ludzi to nawet nie wie, że Wipler istnieje? dwa i pół procent to może wie, że Wipler istnieje, tak? Jak to może mieć przełożenie na poparcie? Yy, tak, zawalał pod koniec, no to jest trwała. Yy, tak, tak, bo niektórzy mówią, że to wynika z pychy. Nie wolno tak mówić Korwina, bo nie wiemy tego. Nie wiemy, czy z pychy, czy nie. Ale co wiemy, że Korwin po prostu tak robi. Taką ma cechę i to może wynikać, jeśli staramy się jako katolicy znaleźć wytłumaczenie takie, które broni bliźniego. To może po prostu wynikać ze zwykłej cechy, niektórzy to nazywają spektrum autyzmu, że on nie czuje emocji społecznych, nie czuje, kiedy działa, właśnie nie ma tego wyczucia, wali tym młotem na oślep. Ja tak mam na przykład w innym aspekcie, co mi ludzie zwracali uwagę, bo albo zbytnio teoretyzuję i nie czuję tego, jak w komunikacji z ludźmi to wyważyć, albo jestem zbyt konkretny i dosadny i ludzie wtedy wypierają ten konkret, nie widzą tego konkretu, bo on jest zbyt dla nich zaskakujący, tak? Albo, albo. I nie ma tego umiaru. To tak jak w szkole zawsze nauczyciele po mnie krzyczeli, że albo mówię za głośno, albo mówię za cicho, bo jak się przejmowałem tym, że mówię za głośno, to starałem się mówić cicho. Znaczy oni mi mówili, że wrzeszczę, że krzyczę, tak?
I, ale tutaj Korwin ma taką, wracając do, do niego, nie czuje tego, więc nie nadaje się i niestety działa przeciwskutecznie, to już jest recydywa z jego strony i on uważa, że tak jest dobrze i jest niereformowalny w tym zakresie. Natomiast tłumaczenie, że przez niego zawalona kampania jest niesprawiedliwe i wbrnięcie to tłumaczenie przez pana Krzysztofa Bosaka też uważam za niesprawiedliwe. Ja rozumiem, że on został też ukuty, bo Korwin się wypowiadał w ogóle o jego żonie w ciąży. W ogóle się nie powinien wypowiadać o żonie Krzysztofa Bosaka. Że tu niby grzecznie, ale tam jest taka szpileczka. W ogóle się, on w ogóle nie ma wyczucia. Nawet jeśli stara się być, to on po prostu nie czuje. Są tacy ludzie. No i niestety tutaj z jednej strony uważam, że Bosak się zachowuje niesprawiedliwie, a z drugiej strony go rozumiem, tylko że to są powody prywatne. No ale Korwin też no, nie powinien w ogóle się wypowiadać o pani Karinie teraz. Powiedziałby, że po co się pcha do polityki. No ale już jest w tej polityce. I to teraz on odpowiada za swoje czyny, a nie, że ona coś zrobiła, to on już może w to brnąć. I tak jak niektórzy mówią, że to Mentzen zawalił, że to jest obiektywnie, że to jest ekwilibrystyka słowna, tak mówią w przypadku Soboru, a to po prostu jest efekt świata, który sprawia, że komunikat i tego, że my nie mamy kompetencji kulturowej, bo żyjemy w zaplutym pluralizmie i nie nabyliśmy jej w drodze wychowania. Żyjemy w różnych sprzecznych światach. Nie ma już tych rytuałów przejścia w społecznościach lokalnych, tradycji oddolnych, tylko jest jakaś masówka i my sobie staramy po omacku jako ludzie z czytanych lektur coś tam dowiedzieć się, jaki to jest konserwatyzm, jaka to jest prawica. I w związku z tym nie ma możliwości zrozumiałego komunikatu, tak nie ma możliwości zrozumiałego dla wszystkich soboru i zawsze będzie można go źle tłumaczyć. Tak samo w polityce nie ma możliwości takiego komunikatu, na które, który by się nie okazał później i nie byłby rozgrzebany jako wielki błąd. Bo zrobisz tak, będzie źle, tak będzie, tak będzie niedobrze. W przypadku na przykład papieża Franciszka w dużej mierze, ja uważam, że wiele błędów popełnia, ale w dużej mierze to sama jego osoba jest komunikatem. On już przez media jest uznawany jako sojusznik lewicy i tak dalej i już jest tak jego wszystkie wypowiedzi interpretowane, co podchwytują media hiperprawicowe, tradycyjne i też tak to interpretują jak lewica. To opisał Benedykt szesnasty w swoim tekście o hermeneutyce ciągłości, co ja też opisałem w tekście Strażnicy Tradycji. Benedykt szesnasty i Lefebvre, odsyłam do tego rozdziału. Zostańcie z Bogiem. Dziękuję za uwagę.